Siemano u Sokoła. Zajmiemy się dzisiaj tym gaźnikiem od kosiarki ze złomu. Jeżeli się uda zdjąć tą uszczelkę, ona trochę już jest zdezelowana. Niby nie przepuszcza tutaj nigdzie, bo widać, że nie przepuszcza. Tutaj tylko delikatnie ktoś może, nie wiem, nakrętkę śrubą nie trafił i się troszeczkę porwała. Jeżeli nam się uda ją odzyskać, to dobrze. Jeżeli nie, to może sobie kupimy nową, a żeby nie dopłacać do kosiarki ze złomu, może sobie zrobimy nową z kawałka bryszpanu. Nie najgorzej nam się udało ją zdjąć. Jest bardzo sztywna. Może się złamać. Dobra, tutaj mamy coś, tu nam się leje z gaźnika, ale patrzcie, jakie paliwo. Jezu. To jest normalnie masakra. Jest taki kolor tego paliwa, że to trzeba to pokazać. Normalnie jak kola. Tragedia. Znaczy tragedia. No stare paliwo, no co tu dużo mówić. No takim paliwie to raczej to nie pochodzi. Dobra, teraz to nie ten kluczyk. Mamy to. Otwórzmy sobie komorę pływakową gaźnika. Ciężko to jakoś idzie. Taki zasyfiony. Co to takie to? No dobra. Dobrze, będziemy go trawić. Gaźnik Dell'Orto. Przygotujemy sobie go teraz. Rozbierzemy go sobie teraz do trawienia. Wyciągamy sobie sworzeń. Wyciągamy pływak. Z pływakiem wyciągamy zaworek. Tutaj akurat na tym zaworku nie ma sprężynki w tym miejscu.
Więc możemy sobie to bez obaw wyciągnąć stąd, sprężynka nam nie wyskoczy. O. Zaworek jest zakończony takim silikonkiem, taką główką, która wchodzi tutaj i zamyka dopływ paliwa, tak? Jest to zrobione tak. Napływa sobie tędy do komory pływakowej, napływa paliwo, podnosi nam pływak, pływak z zaworkiem, pływak z zaworkiem zamyka dopływ, tak? Paliwo się i wtedy dysza zaciąga paliwo tutaj i następuje robi się mieszanka, wszystko idzie do cylindra i się spala. Jest go za mało, pływak opada, otwiera się zaworek i tak w kółko, i tak w kółko. Tutaj na tym zaworku można powiedzieć, że ten silikon jest taki troszeczkę już wyrobiony. Ale jeżeli będzie trzymał, nie będzie gaźnik lał, no to wszystko dobrze. To będzie fajnie. Uszczeleczka, gumowa uszczeleczka. Czy ona będzie nam chciała wyjść bez żadnych oporów? Delikatnie, żeby jej nie przeciąć. Nie będzie chciała wyjść bez oporów. A może jednak wolałbym nie wrzucać tej uszczelki do myjki ultradźwiękowej z tym płynem, żeby jej po prostu nie zjadło. Ok, mamy to. Uszczelkę mamy. Co tu jeszcze możemy zdjąć? Możemy rozkręcić sobie króciec w gaźniku, przez który podawane jest paliwo. Tam też się lubi syf zbierać. Pyk. Tutaj nie mamy żadnej nakrętki, podkładki. Jest tutaj troszkę syfu widać. O. Jest syf. Takie małe zabrudzenia dużo znaczą. Ok. Co jeszcze możemy tutaj rozebrać?
No chyba tyle, nic więcej. Więcej nawet nie ma potrzeby co rozbierać. Myślałem, żeby tą dyszę wyciągnąć, ale w zasadzie to po co, skoro ją można przepchać tylko i do trawienia wrzucić. Teraz tak. Bierzemy sobie kawałek linki rowerowej albo jakiejś innej. Z tej linki rozplatamy sobie jeden włosek i każdy otwór, który znajdziemy w gaźniku, musimy przepchać. Ten, ten tutaj, ten, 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 ten. I nawet tutaj się jeden ukrył, tutaj na ściance. Musimy to wszystko sobie przepchać, żeby później w myjce, bo w myjce ultradźwiękowej było po prostu łatwiej, prawda? Dobrze, i tak przygotowany gaźnik. Tutaj jeszcze tą uszczelkę należy wyciągnąć stąd. Jakąś igiełką podważyć po prostu i ją wyciągnąć. I te elementy, te, bez tych gumowych elementów. Już ten oczywiście po przedrutowaniu tą linką i tak dalej, oddamy do mycia ultradźwiękami. Dobra. I widzimy się, jak już to będzie wszystko umyte i będziemy to składać z powrotem i próbować tą kosiarkę złożyć i sprawdzić, czy nam odpali. Jeszcze jedno ale. Przy składaniu gaźnik będzie czysty, ale tak jak mówiłem, że tutaj jest filtr rozdarty w środku, jest pył w zbiorniku. Zbiornik też trzeba przepłukać i wydmuchać powietrzem sprężonym, żeby nie było takiej sytuacji, że mamy czysty, czysty gaźnik już włożony w kosiarkę i nagle podajemy do niego brudne paliwo, bo to jest, no może być od razu, może być kicha, od razu może to nie odpalić, kurde, zależy co tam jest w tym zbiorniku, a jest tam dużo dobroci. Także pamiętajmy o tym, żeby nie było tak, że czyścimy cały układ paliwowy, nie tylko gaźnik. Zbiornik, węże. Nawet można sprawdzić, czy wąż nie jest stary, czy po prostu on się nie rozsypuje się, prawda, już od paliwa. Dobra, i jak się podobało, to zostaw kciuka, zostaw subskrypcję i widzimy się na składaniu już po całym trawieniu. Na razie, hej!